Chrystus wodzem. Mamy hymn naszego wieczernika teraz, jako modlitwa do Ducha Świętego, strona 386. 386. Przybądź, Ojcze światłości, przybądź, Boże miłości, miłosiernej, ukształtuj we mnie modlitwę, ukaż mi swoją prawdę, spójrz do mojej duszy płonącą iskrę Twego ognia, aby ją przeniknęła swoim żarem i napełniła Bogiem. I napełniła Bogiem. Nasze wołanie do Ducha Świętego. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko chwałę, niech moje jest ono owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen.
Amen.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Dzieci moje, choć utrudzone jesteście, 15 minut, abyśmy utrzymali temperaturę przygotowania na Warszawę i na naszą oddolną intronizację.
Dalej w tym orędziu nie jestem królem z tego świata, Pan mówi. O nierozumne istoty. Powiedziałem, że królestwo moje nie jest stąd, aby wam powiedzieć, że nie jestem królem tego świata w znaczeniu, że nie jestem królem światowym, który pragnie zaszczytów i chwały, a mało dba o swoich poddanych. To Pismo Święte przekręcili nasi biskupi i powiedzieli, nie będziemy robić intronizacji, bo Pan Jezus nie chce. Bo stoi w Piśmie Świętym, że królestwo nie jest jego z tego świata. Na skąd? Z Chin przyszedł Pan Jezus? Marsjanie go sprodukowali? Więc wołam do naszych biskupów i mówię, co wam Pan Jezus powiedział w tym orędziu. O nierozumne istoty! Powiedziałem, że moje królestwo nie jest stąd, aby wam pokazać, że nie jestem królem tego świata w znaczeniu, że nie jestem królem światowym, który pragnie zaszczytów i chwały, a mało dba o swoich poddanych. Jakbym wam opowiedział, kim byli królowie francuscy, jacy byli nasi królowie światowi. My Bogu dziękujemy za Jana Kazimierza, ale to też był ptoszek. Wojna szwedzka to nie, że nasi na nas Szwedzi. On się puszczał. Mało mu była jedna baba, więc gonił, a trafił na Hieronima Radziejowskiego, wysokiej krwi krew polska szlachecka, więc w związku z tym facet wziął najazd i na Warszawę zrobił najazd i rozbój, bo mu babę odbił. A wtedy się żenili, on nie był młody, grubo po 50, a tam miał młodziutką szczygę, a ta siedziała na dworze. To dopiero jako historyk wyczytałem pod Beresteczkiem, zamiast się bić z Ukrainami, to Radziejowski tłukł króla za babę. A później uciekł do Szwedów i sprowadził Szwedów na Polskę. To on rok naganiał całą Europę na Polskę. Oczywiście, a my Kazimierzątko, Kazimierzątko. Kazimierzątko, wiecie, no to więc dlatego nasi biskupi chcą mieć Kazimierzątko na królu. Najpierw był kardynałem, później mu dali zwolnienie ze ślubów, a później abdykował do Francji, poszedł i dalej zar z kościelnych dóbr, bo dostał kanonie, czyli został opatem Saint-Étienne, super bogackie opactwo, miał 2/3 dochodów, żył jak król, a mnichy pokutowały, bo nasze Kazimierzątko się poddało do dymisji, nie? Jakby to lekkie, ciepłe.
No i nasi by chcieli najlepiej króla ciepłego. W naszym żargonie król ciepły to pedał. Ciepłego. Więc tego naszego nie chcę, bo on powiedział królestwo nie z tego świata. Więc posłuchajcie wszyscy uważnie, co wam jeszcze pod czerepem nie brzmi. O co Bogu chodzi? O nierozumne istoty. Powiedziałem, że moje królestwo nie jest stąd, aby wam pokazać, że nie jestem królem tego świata w znaczeniu, że nie jestem królem światowym, który pragnie zaszczytów i chwały, a mało dba o swoich poddanych. Nie, takim królem nie jestem. Nie jestem królem z tego świata, bo nie pochodzę z tego świata, mówi Pan Jezus, ale przychodzę do tego świata, aby mimo to, że nie jestem stąd i moje królestwo rozciąga się na wszystko, czego nawet nie jesteście w stanie pojąć, zostać królem tego miejsca, tego świata, bo tylko te miejsca, w których ja jestem królem, będą przeze mnie ocalone. Co to znaczy? Że nie będzie trzęsienia ziemi czy powodzi. Będzie ocalone albo zniszczone. Rozumiecie? Albo cię pochowają pod brzuską, albo pod buckiem. Jak chcesz posłuchać, co dalej góral mówił, to przyjdź do mnie, ja ci wyjaśnię. Jeśli pod brzuską, pod buckiem, pod brzuską, no to cię, no i dalej. Przyjdźcie, to opowiem to. Mówiłem to on dziś w przewodnim kazaniu, panu Łukaszowi też w tej przypowieści. Jeśli tak będziesz myślał, no to cię pochowają tu albo tu. Więc nasi przełożeni nie rozumieją idei króla. A czemu? No bo sami się uznali za królów. Dzieci, ja skończył seminarium, pierwsza moja aklamacja po 6 latach formacji, patrząc na zachowanie kolegów, co powiedziałem? Seminarium to jest hodowla królów, nie sług. Dlatego to pokłosie moich czasów seminarium dziś chcę mieć kogo? Jezusa sługę, bo wtedy wychowali królów. Z tego nawet króliki nie wyszły. No ale mówią, że są królami.
Matka Boża mówi jasno, wykonajcie wolę mojego Syna. Skoro niebo chce, żeby była pierwsza Polska i zrobiła intronizację, to to jest plan nieba, nie mój czy wasz. Myśmy dostali łaskę i w tej naszej niepojętności coś nam zaświeciło. I dostaliśmy wiatru. A że ten wiatr jest silny, to za mojej kadencji odosobnienia o nas napisali dwa listy episkopatu. O żadnym kapłanie w historii Polski episkopat tylu listów ukrytych nie pisał. Jeden był o prywatnych objawieniach, a drugie było o intronizacji. Jak później w 2016 roku była ta zwana media to uznaje za intronizację, no to się pytały episkopat, to co, zdanie zmieniliście? No bo 10 lat temu w liście co innego pisali, a teraz mówili, że klękamy przed tobą, królu. Dziennikarze tego nie mogli pojąć, co się z nimi stało. Pokażcie mi króla, mówi Pan, który będzie się troszczył o swoją własność, o swoje ziemię, gdzie lud obierze sobie innego króla, jemu będzie służyć, jemu oddawać hołd i płacić daniny, jego rozkazy wykonywać, rozkazy, które wbrew prawicowemu królowi. Z tego tytułu dzisiaj mieliście ogłoszenia. Zabrałem głos jako właściciel pustelni. No dzieje się tu komedia, ludzie. Który władca pozwoli, żeby na jego placu robiono targowiska rujnującego system? Więc Pan Bóg zapowiada dzieci, no przyjdę. Kto mnie nie, gdzie będę ogłoszony, te miejsca, w których ja jestem królem, będą ocalone. No czysta piłka. Przećwiczył to już z Noem. Kto mnie uzna, przetrwa. Kto nie, przyjdzie woda i bulbul tonę, nie? Epokę Noego musimy nazwać po francusku bulbul tonę. No i ta epoka przybierze jakieś narzędzie, Pan coś wymyśli i będzie robaczku nakryj się. Ugryzie w kufer i umieramy jeden po drugim, nie? Taki robaczek w ciągu pół roku zniszczy całą cywilizację. A oni będą wrzeszczeli o szczepionkach, o mętkach swoich. Załatwić stworzenie, czyli dzieło, które Bóg stworzył, jak to był jeden akt, to Bóg pstryknie palcem i wszystkie mętki pospadają z tronów. Więc Bóg się pyta, pokażcie mi króla, gdzie lud obwoła innego króla i on będzie spokojnie siedział.
Pytam się naszych biskupów, wy jesteście stworzenia, czy jesteście byty produktywne? Pytam się polityków, czy wy jesteście stworzenia, czy byty produktywne? Jak z kurnika metodą francuską, niemiecką wyprodukowani, no to mówcie jasno, no to wtedy macie prawo brykać się, bo ktoś was inny produkował. Dzieci, ale my są stworzenie i władza Boga sięga wszędzie. Do twojego portfela, do twojego auta. Nic nie jest twoje, wszystko masz od Boga. Mało tego, ten nowo obrany władca, czyli ten zbuntowany przeciwko właściwemu władcy, część królestwa sam każe ściągnąć wszystkie wizerunki prawowitego króla. To się teraz perfekcyjnie robi w Europie, bo jak jest likwidacja Europy, to najpierw trzeba zlikwidować co? Katolicyzm, chrześcijaństwo, nie? Więc wszędzie się usuwa znaki Boże w ramach tak zwanej wolności. Bo ja mam prawo niewidzenia, a ja co mam? Tabula rasa? Więc dlatego wołam was na Warszawę, dzieci. Sprawa wolności, możemy sobie chodzić po ulicach Warszawy, kapujecie? A wy co chcecie, kapustę deptać we czwartek? Cały czas napięcia produkcyjne macie, robota, śluby, wesela, komunię? Jak chcecie swojego króla obronić? To będzie nasz Kuszyn, to będzie nasz Grunwald, to będzie nasz Chocim. Co wy myślicie, że wróg śpi? Że wróg jest ślepy? Mało tego, ten nowo obrany władca części królestwa sam każe ściągać wszelkie wizerunki prawowitego króla, będzie drwił z niego i zachęcał lud do tego samego. Przecież gdzie najpierw pościągano obrazy po soborze? Powiedzcie mi na głos. Zanim zaczęli ludzie ściągać i wyrzucać. W kościołach, dzieci. Najpierw wymyślili, że czysta biała ściana to jest wizja dla Boga. Ja to pamiętam przed 40 lat, jak mnie oprowadzali, że wzorcowym jest kościół Dominikanów, bo białe ściany, nie ma wielu znaków i wszyscy Boga widzą. I ostatni jeden Dominikanin jak użył języka królewskiego, przeklinając, po co mamy do kościołów wracać teraz po pandemii, to co zrobił nasz największy herszt? Zawezwał go na dialog.
Ty, zawezwał go na dialog. Jego trzeba na pochybel, a nie na dialog. Jaki dialog? Splugawił pobożność eucharystyczną, obowiązek niedzieli mszy świętej, przeklinając w wywiadzie radiowym. Ty, a nasz pryncypał w Poznaniu, on chyba w Poznaniu siedzi, bo to najwyższy rabin, co robi? Wzywa na dialog. To tylko pochybel, rozumiecie? Jak może ksiądz tak mówić w radio, jak i może karmazyna oprawiać, że nie mamy obowiązku chodzenia na mszę świętą? No bo oni od dawna już mieli białe ściany. A powiem wam po góralsku, mnie uczono, że białe ściany gdzie są? W Wariatkowie, w Kobierzynie. No ja się dzielę tylko mądrością ludu, bo u nas miejscowość Kobierzyn to był szpital psychiatryczny. Mówię, chcesz białe ściany i Kobierzyn? Tej zrobili dom psychiatryczny z kościoła. Bo zamiast czcić Boga, to czczą siebie. Więc im psychika strzeliła. Jak szukacie psychiatryków dzisiaj, to idźcie do kościoła. Jaki król będzie spokojnie znosił taką samowolę, taki bunt? Ja Pana Boga podziwiam, bo ja by już dawno raz, kolei już dawno oszczuł po raz który miecz nad nami, że Bóg jest tak cierpliwy, dzieci całować po nogach. Przecież my się jako Kościół nadajemy tylko do wyrżnięcia, a nie do pieszczot. Jaki król będzie znosił spokojnie taką samowolę? Taki bunt? Czy będzie patrzył spokojnie na prześladowanie poddanych tych, którzy mu pozostali wierni i nie chcą służyć samowładcy? Nie chcemy przyjmować Komunii Świętej na ręce, my są B. Kapujecie? Nie chcemy stać a uklękać, my są B. Leżysz krzyżem w kościele, my są B. No bo my nie chcemy służyć samowładcy i my chcemy śpiewać Ciebie Boga wysławiamy. A nie będę się darł w Warszawie, Ciebie Kazek wysławiamy. W Krakowie Ciebie Staszek wysławiamy. A oni chcą, żeby my się darli, Ciebie Marek wysławiamy. Bo to jest samowola. No bo jeśli usunie tron z ołtarza głównego, da tabernakulum, a da tron, no to co on mówi? Oto baranek Boży, nie? Ja mu powiem, no to najwyższy baran, jaki się pojawił na świecie. A jaki baranek Boży?
Czy będzie patrzył spokojnie na prześladowanie tych poddanych, którzy pozostali mu wierni i nie chcą służyć władcy? I nie chcą służyć samo władcy? Dlaczego? Dlaczego oczekujecie, że ja, który jestem tak mocny, wszechpotężny i wierny, będę patrzył spokojnie, jak moje włości są grabione i niszczone, jak kwitnie samowola i wszelkie odstępstwo? My widząc samowolę w Kościele, co my zrobili? Konfederację. W historii Polski Polacy czy szlachta, jak widzą, co się dzieje w państwie, robili konfederację, bunt. Tylko królowi wojsko, jak nie było płacone, robili konfederację, zeszło się 15 tysięcy, no i Sejm musiał piernikiem ustawę ustawiać, no bo 15 tysięcy szło na Warszawę, a król miał jazdy z 300 żołnierzy, no co? Oni by też z konia pouciekali więc szybko podnosili podatek, dzieci. Myśmy zwołali konfederację, nazwałem to Powstanie Narodowe Wiary. Jak chcecie wiedzieć, pełna nazwa naszego ruchu to jest Konfederacja Rycerzy Chrystusa Króla. Czyli bunt przeciwko samowoli w Kościele, przeciwko odstępstwu, przeciwko grabieniu i niszczeniu tego, co święte. Dziś może zatrzymam się, bo już oliwy poszło dużo do mnie, bo następne zdanie jest wy, was, moi biskupi. No to amen. Rozgrzałem się, bo jest bardzo ciepło nad pustelnią. Moi drodzy, Bóg zapłać za dar modlitwy panów, lektorów, pan Grześ jest też tego teamu. Zapraszam na herbatkę, znajdziemy jakieś zimne chłopy soki, mam kawałek ciasta, siądziemy se razem z 20 minut, a później do roboty, bo wy macie swoje świeczki, a ja muszę pozałatwiać rzeczy gospodarcze, spakować się i legnąć. Jeszcze raz Bóg zapłać za bogaty w przeżycia wieczernik. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ubieram kapę. Pana Jezusa.